Witamy serdecznie w kolejnym przeglądzie tygodnia. Dzisiejszy program poprowadzą dla Państwa Sylwia Sypek Zaczynam od tematu, który nie jest związany tylko z naszym miastem, ale z całym krajem.
I Łukasz Piekarski.
Mianowicie chodzi o pierwszą komunię świętą, a mianowicie o ich brak. W tym roku każda z diecezji mogła sama podjąć decyzję, czy do pierwszej komunii świętej dopuszczone są, dopuszczone są dzieci z drugiej klasy bądź trzeciej. W naszym regionie akurat większość diecezji była jednak za tym, żeby to trzecioklasiści podchodzili do pierwszej komunii. Decyzję, że w tym roku ta komunia się odbędzie, podjęto tylko w diecezji włocławskiej. No właśnie, ta różnica druga klasa, trzecia klasa, czy to jest według Ciebie, bo tak, czy to jest jakaś różnica, która znacznie wpływa na te dzieci, czy jest ona nieodczuwalna?
Wydaje mi się, że ten temat był i będzie kontrowersyjny i pojawi się tutaj dużo sprzecznych opinii, bo dla jednych rodziców i wychowawców nie będzie różnicy zbytniej, czy to będzie w drugiej, czy w trzeciej klasie, bo rodzice i wychowawcy stwierdzą, że i tak ten, to dziecko jest za młode i najważniejsze w tym dniu będą tylko prezenty. Natomiast z wypowiedzi innych osób wynika, że dziecko może jednak będzie bardziej świadome rangi tego sakramentu. Moim zdaniem prezenty były i będą ważne dla dzieci, zwłaszcza czy to w drugiej, czy w trzeciej klasie szkoły podstawowej. Warto, myślę, zwrócić na jedną rzecz uwagę, że mimo tego, że komunia miałaby być w trzeciej klasie szkoły podstawowej, to dzieci i tak będą miały taki sam wiek, bo przypomnijmy, że teraz sześciolatki chodzą do pierwszej klasy szkoły podstawowej. Także jeżeli chodzi o sam wiek, to wbrew pozorom jest to takie małe oszustwo. Pytanie, czy mentalnie coś się zmieni, ale myślę, że to każde dziecko indywidualnie już tutaj zależy.
No, pierwszej komunii tak decydować będą rodzice, bez względu czy to będą drugoklasici, trzecioklasici, czy pewnie nawet czwartoklasici, powiedzmy w przyszłości, kto wie jak to będzie. Mówiłaś o prezentach, no właśnie tej rocznej przerwie od komunii najbardziej e, ucierpią przedsiębiorcy, którzy z tym całym okresem komunijnym byli związani, czyli restauratorzy, e, filmowcy, którzy zawsze w tym okresie majowym e, mieli tak, tak zwane żniwa, fotografowie. E, jak czytamy w gazecie, także cierpią sprzedawcy smartfonów, rowerów czy laptopów, którzy e, przez to, że tych komunii w tym roku będzie tak bardzo mało, e, też odnotowali pewien, pewien spadek. No nie ma na to niestety żadnego rozwiązania, prawda?
No nie, i choć te prezenty, które wymieniłeś, wydają się śmieszne, to niestety są na porządku dnia codziennego. Bo tak jak kiedyś w prezencie na komunię dostawało się zegarek, bądź rower, bądź złoty medalik, teraz ranga prezentów zdecydowanie podwyższyła się i możemy tu już mówić o kładach i raczej tego typu dużych prezentach.
Tak jest.
No i faktycznie myślę, że najbardziej odczują właśnie te osoby, które wymieniłeś, przez to, że pojawi się ta luka. Pozostali, myślę, że same dzieci zainteresowane, myślę, że ten rok przeczekają z niecierpliwością, żeby otrzymać te prezenty. Przedsiębiorcy będą mieli gorzej.
Znaczy ja myślę, że akurat dzieci tego, że w tym roku tej komunii nie będzie aż tak bardzo, chyba tego nie odczują, tak mi się wydaje.
Też tak myślę.
Jeszcze na sam koniec tego tematu, w gazecie piszą, że ta walka o miejsca właśnie wśród tych restauratorów, filmowców, będzie teraz taka zacięta walka o, te, o terminy przyszłoroczne. Na pewno? Czy to, czy to już teraz ta walka się rozpocznie, czy, czy dopiero jak ten rok dwa tysiące czternasty będzie się tak ku końcowi zbliżał?
Wydaje mi się, że wszystko zależy też od regionu, bo wiadomo, że są regiony bardziej zamożne e, i to wtedy faktycznie może tak wyglądać, że będzie przypominało zamówienie sal jak na wesele, że trzeba z rocznym co najmniej wyprzedzeniem e, zamówić. Natomiast w regionach tych biedniejszych myślę, że takich problemów nie będzie.
A co ty, Sylwia, znalazłaś?
Ja z kolei powrócę do tematu, do którego wcześniej już zapowiedziałam, że powrócę, mianowicie tramwaj wodny. Od dwudziestego czwartego maja do drugiego czerwca w Grudziądzu już będzie funkcjonował tramwaj wodny. Statek będzie wypływał codziennie w ośmiogodzinne rejsy. Bilety czternaście złotych, czyli w tej kwestii nic się nie zmieniło. Przypomnijmy tylko, że władze miasta nie były zbyt optymistycznie nastawione do tego pomysłu. No i co ciekawe, już pierwszego dnia, kiedy ogłoszone zostało, że tramwaj wodny będzie w Grudziądzu, sprzedano trzysta pięćdziesiąt biletów. Czy Twoim zdaniem ta, to duże dosyć zainteresowanie, no bo trzeba przyznać, że ono jest duże, wynika z tego, że jest to nowość i na razie jesteśmy ciekawi, jak to będzie funkcjonowało i z czasem, jak już będziemy wiedzieli, o co chodzi, jak to wygląda w praktyce, to zainteresowanie spadnie.
To znaczy, z pewnością jest to nowość, także no, pewnie to zainteresowanie z tego powodu jest większe. Jakby nie patrzeć, płace w naszym mieście są niskie. Cena czternastu złotych na początek wydaje się niewielka, jednak nie wiadomo, czy nie jest to tylko cena, która jest postawiona w przypadku tego właśnie wykorzystania tramwaju na próbę. Nie wiadomo, czy jeśli tramwaj na stałe zagościłby w naszym mieście, to czy ta cena nie byłaby wyższa, no chociażby na przykład o pięćdziesiąt procent, tak? A jak wiemy, no koszty utrzymania takiego tramwaju są niemałe, co chociaż wiemy po miastach sąsiednich.
No nie. Mhm. I też trzeba dodać, że w Bydgoszczy, gdzie taki tramwaj funkcjonuje, bilety e, mają nieporównywalną cenę, bo od trzech do sześciu złotych bodajże, więc Praktycznie ceny biletów na tramwaj wodny w Bydgoszczy można porównać do biletów M Z K. Tutaj jednak jest duża różnica i przede wszystkim ma być to tramwaj turystyczny. W Bydgoszczy też ten tramwaj, o czym mówiliśmy, pełni funkcję i komunikacyjną, i turystyczną. No właśnie, no i przepłynięcie się z jednego brzegu na drugi brzeg, wzdłuż Wisły i co dalej?
No najprawdopodobniej nic dalej. No jeśli będziemy pływali tylko z jednego brzegu Wisły na drugi brzeg Wisły, no to ta podróż będzie trwała raptem kilka minut. Jeśli będziemy chcieli pływać wzdłuż Wisły, tak, czyli powiedzmy, no atrakcyjne będą nasze spichrza wieczorem, bo jak z tego co doczytałem, także ten rejsy mają być też nocne wypady.
Tak. Mhm.
No ale co dalej? No dalej tak naprawdę wzdłuż naszego Grudziądza nie mamy za wiele co pokazać, bo jest osiedle Rządz, tak, które jest na górce, które widać, no ale nie wiem, czy to jest jakiś taki okazały widok.
Mhm.
Zależy, dokąd ten tramwaj mógłby płynąć dalej.
Co można by zrobić na jakie dodatkowe atrakcje, żeby ten tramwaj wodny nie służył tylko jako taki środek ym, turystyczny i tylko i wyłącznie do takiego przepływania? Jakieś inne pomysły, które mogłyby dodatkowo uatrakcyjnić tą podróż.
Myślę, że dużo dałby jakiś lokal gastronomiczny, który byłby usytuowany na tym tramwaju wodnym. Jeśli byłoby to oczywiście wszystko z budżetu obywatelskiego, tak, z budżetu pochodzącego od miasta, no to każdy, każde zarobione pieniądze dzięki temu lokalowi byłyby, y, można by wykorzystać na koszty utrzymania tego tramwaju. Y, no jeśli byłby to jakiś pry, prywatny przedsiębiorca, no to wiadomo, że już takiej, takiej sytuacji by nie było. Y, na tym tramwaju ma się zmieścić około pięćdziesiąt osób.
Tak jest. Mhm.
Jeśli ten lokal gastronomiczny byłby jakiś większy, to dlaczego nie robić jakichś małych, kameralnych na przykład koncertów podczas tego rejsu?
Mhm.
Pomysłów jest wiele. No i
Pytanie, jak one zostaną wykorzystane i czy w ogóle zostaną wykorzystane. Na razie poczekajmy na pierwszy rejs, zobaczymy, jaki będzie tego efekt i być może zainteresowanie będzie tak duże, że władze miasta jednak mniej pesymistycznie zaczną podchodzić do tego projektu. Co jeszcze w tym tygodniu przykuło Twoją uwagę oprócz omówionej komunii i tramwaju wodnego?
afera obiła się niemałym echem, napisała o tym gazeta. Uczeń przyszedł na maturę i nie został na nią wpuszczony, nie było na niego arkusza. Chwilę później w sekretariacie okazało się, że został on skreślony z listy zdających, ponieważ na jego podaniu na maturze ktoś dopisał adnotację, że jest skreślony. Właśnie tutaj sytuacja jest tak naprawdę z dwóch stron. Jest szkoła, jest uczeń. Potem do sprawy wtrącili się przedstawiciele Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Czy maturzysta powinien sam dopilnować tych wszystkich administracyjnych spraw przed maturą, czy jednak no, nie powinno leżeć to w gestii szkoły?
Wydaje mi się, że dopilnować powinna i zarówno tego szkoła, przygotowując na przykład listy, wykaz wszystkich uczniów, którzy mogą przystąpić do i którzy będą przystępować do egzaminu dojrzałości. I na przykład powinno być ono puszczone w obieg na jednej lekcji, żeby każdy mógł sprawdzić, czy się wszystkie dane zgadzają, tym samym się odhaczyć i wówczas, jeżeli właśnie byłaby taka sytuacja, jaka miała miejsce, pewnie by do czegoś takiego nie doszło, bo uczeń by miał tyle czasu, żeby to odpowiednio zgłosić. Z drugiej jednak strony e, uczeń moim zdaniem powinien też wykazać trochę zainteresowania, e, chociaż powiem szczerze, w tej adrenalinie, w tym stresie, który myślę egzamin dojrzałości funduje tym młodym ludziom. E, I też samo uczęszczanie do szkoły trzy lata, myślę, że uczeń nie dopuszczał do siebie takiej myśli, że mogło go nie być na liście, jeżeli wcześniej w ogóle nie miał nawet takiego zamysłu, żeby z jakiejkolwiek listy się wykreślić. Więc myślę, że wina jest obustronna, dlatego ja mam nadzieję, że, że szkoła ze swojej strony dołoży wszelkich starań, żeby temu uczniowi pomóc, bo jeżeli nie, to czeka go tak naprawdę stracony rok.
Szkoła już zapowiedziała, że weźmie odpowiedzialność za tę sytuację, jednak czy samo wzięcie odpowiedzialności wystarczy? Co szkoła powinna zrobić w takiej sytuacji? Co może zrobić?
Myślę, że na pewno pomóc temu uczniowi jednak w taki sposób, żeby on mógł jeszcze w tym roku zdać egzamin dojrzałości i też na pewno wyciągnąć wnioski na przyszły rok.
Dodam jeszcze tylko w tej sprawie, że stanowisko Centralnej Komisji Egzaminacyjnej jest takie, że nie bez winy jest także młodzieniec, który miał obowiązek sprawdzenia, czy znajduje się na liście przystępujących do egzaminu.
Po przeglądzie najważniejszych naszym zdaniem wydarzeń z życia Grudziądza zapraszamy na materiały wideo. My się już z Państwem żegnamy i zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.
Język polski, matematyka, język obcy. Tak wygląda początkowy maraton każdego maturzysty w naszym kraju. Przez trzy pierwsze dni mijającego już tygodnia w niemal każdej szkole średniej o poranku można było spotkać takie emocje.
Czuję obawy i ogromny strach, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i pójdzie tak, jakbym chciała.
I czegoś najbardziej na niej obawiasz?
Um, geometrii. Jestem na matfizie, a zawsze z geometrią jest problem.
Kilka minut przed godziną dziewiątą abiturienci wpuszczani kolejno na salę egzaminacyjną zasiadali w ławkach. W powietrzu odczuwalny był wysoki poziom adrenaliny. Świeżo upieczeni absolwenci szkół średnich mieli pierwszego i drugiego dnia sto siedemdziesiąt minut do dyspozycji, trzeciego zaś, gdy toczyli umysłową batalię z językiem obcym, sto dwadzieścia. Gdy na tarczy zegara nieuchronnie zbliżało się południe, z sal egzaminacyjnych zaczęli wyłaniać się pierwsi maturzyści, których odwiedziliśmy tuż po stoczonym boju z królową nauk, matematyką.
Jak na podstawę była dość trudna w moim odczuciu. Wydaje mi się, że mimo wszystko osoby słabsze z matematyki dadzą radę.
Myślałam, że będzie łatwiej, szczerze powiedziawszy, ale chyba nie było aż tak źle. No jestem trochę na siebie zła, mogło być lepiej.
Prosta była, zrobiłam wszystkie zadanka.
Nic cię zupełnie nie zaskoczyło?
Nie, przewidywalne to było.
Wydaje mi się, że matury z poprzednich lat były dużo łatwiejsze, ale Jakoś będzie.
Poszło, znaczy lepiej niż się spodziewałam. Trudniejsza mi się wydaje, że była ta matura pierwsza próbna z operonem, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Lepsze niż polski, <laughs> na pewno.
No właśnie, dzień wcześniej, czyli w poniedziałek, maturzyści pisali egzamin z języka polskiego. W tym roku na swoich arkuszach znaleźli tematy związane z potopem i weselem. Tutaj większość opinii jest już raczej zgodna.
Tragedia. <laughs> Akurat przez trzy lata nie, nie jedna lektura, jakiej w szkole nie przeczytałam, i to był potop. Przez trzy lata i akurat była. Ale wzięłam wesele, zobaczymy, jak to będzie.
Polski nie jest moim konikiem, ale myślę, że dałem z siebie wszystko i tyle, ile umiałem, napisałem.
Myślałam, że ten, na ten ostatni rok dadzą coś łatwiejszego, a nie zaskoczyli nas potopem i weselem, ale bądźmy dobrej myśli i byle do czerwca.
A propos czerwca, to właśnie do trzydziestego dnia tego miesiąca każdy maturzysta będzie przeżywał gorący okres oczekiwania na wyniki. Potem już tylko rekrutacja na wybrane studia lub poprawka, ale tej oczywiście nikomu nie życzymy. Teraz przed wszystkimi abiturientami egzaminy ustne z języka polskiego i języka obcego oraz dodatkowe przedmioty, o których każdy maturzysta decydował już indywidualnie.
Sporty wrotkarskie i rolkarskie zdobywają coraz większą popularność, o czym przekonać mogliśmy się podczas pierwszego night skatingu, czyli wieczornego przejazdu rolkarzy ulicami miasta, który w Grudziądzu odbył się pierwszego maja. I choć aura sprzyjająca nie była, porywisty wiatr i niski wskaźnik słupa rtęci nie zniechęcił tych, którzy spojrzeć na miasto chcieli z innej perspektywy, odmieniając na chwilę jego ulice.
Jest to taki sposób na zintegrowanie tego środowiska i pokazanie, że jest tych osób coraz więcej. Zresztą widać ich coraz częściej na przykład przy trasie średnicowej na tej drodze wzdłuż Lasu Rudnickiego, czy też na skateparku, gdzieś tam na ulicach, na ścieżkach rowerowych. Coraz więcej tych osób się pojawia. No chcemy ich, chcemy ich razem tutaj skrzyknąć i po prostu wspólnie, żeby tą pasję mogli sobie tutaj realizować.
Night skatingi zaczynają się odbywać w coraz większej ilości miast. No i okazało się, że tych rolkarzy jest naprawdę dużo, ludzie mają rolki, chcą na nich jeździć, jest możliwość, zaczynają znowu, przypominają sobie o tym, kolejne osoby dołączają, także myślę, że prawdziwy boom na rolki dopiero przed nami.
Taka forma aktywności fizycznej Grudziądzanom przypadła do gustu. Na starcie pojawiło się ponad dwustu rolkarzy, zarówno profesjonalistów, jak i amatorów, których połączyła wspólna pasja.
Pomysł podoba mi się bardzo, tak? Mam nadzieję, że będzie gdzieś to dalej kontynuowany. W przyszłym roku ponownie będzie coś takiego, powiedzmy, tak? No zobaczymy. <laughs>
A dlaczego lubi Pani jeździć na rolkach? Co w tym jest takiego pasjonującego?
Znaczy, wie Pani co, no ja lubię, że coś się dzieje, tak? Po prostu dlatego chętnie chodzę na rower, na rolki właśnie, bo lubię aktywny taki wypoczynek. No bieganie trochę mniej powiedzmy, bo wydaje mi się, że jest trochę bardziej nudne.
Bardzo fajne. Można porozmawiać, no i pojeździć.
No, bardzo pozytywnie.
Myślicie, że to będzie sukces i będą się takie imprezy cyklicznie odbywały?
No mamy nadzieję, że tak.
A dlaczego lubicie jazdę na rolkach?
No, ciekawe zajęcie, coś innego niż siedzenie w domu.
Lepiej jeździć, jak w domu siedzieć. Jak
A długo już pan jeździ na rolkach?
Rok.
I były upadki, czy raczej bez otarć?
Bez otarć.
A jak się panu podoba pomysł tej dzisiejszej imprezy?
Bardzo piękna po prostu. Powinni tak częściej zrobić, nie? Po prostu nie tylko raz, w maju tylko nie, a powinni takie sobie tak za trzy miesiące zrobić znowu to samo, nie?
Można poczuć troszeczkę też prędkość, oczywiście wiatr we włosach, tak? No i to wszystko w zasadzie.
A jak długo jeździ pan już na rolkach?
No już kilka dobrych lat, tak? Więc yy, myślę, że nie znudzi się mi to. Mam troszeczkę latek już na karku, ale nie nudzi się.
Organizatorzy przewidzieli dziesięciokilometrową trasę, która przebiegała głównymi ulicami miasta wokół osiedla Lotnisko.
Jazda jest na około godzinę. Trasa biegnie no, głównymi ulicami tej części miasta. Zaczyna się tutaj przy szkole na lotnisku, także tutaj się kończy fragmentem średnicówki przez osiedle em, Kawalerii. Taka malownicza trasa em, wybrana właśnie przez tutaj specjalistów od rolek.
Night skating to nie jedyna impreza, która w tym roku w Grudziądzu odbędzie się, a która ucieszy rolkarzy.
Planujemy jeszcze mm, jedną imprezę, która także jest efektem naszego spotkania w programie Lider Animator, czyli warsztaty rolkowe I Love Rolki. One odbędą się na skateparku na Grodzie e, latem.
A nieco szybciej, bo pod koniec maja w związku z tak licznym zainteresowaniem night skatingiem odbędzie się po raz drugi wieczorny przejazd na rolkach. Konferencja dla nauczycieli, wychowawców i pedagogów szkolnych po raz drugi odbyła się już w Zespole Placówek Młodzieżowych Bursa. W tym roku myślą przewodnią była komunikacja. Wykład poprzedzony został krótkim filmem przedstawiającym wypowiedzi wychowanków Bursy na temat tego, co według nich ma wpływ na prawidłowe relacje z drugim człowiekiem.
Przeprowadziliśmy mm, sondę na temat ym, tego, co myśli młodzież i nasi pracownicy y, o tych relacjach. Y, Sądziliśmy, że to takie będzie oczywiste, natomiast ym, zaskoczyli nas ludzie, zaskoczyli nas, ponieważ to są ym, dojrzali, ym, dojrzali młodzi ludzie, którzy y, fantastycznie rozumieją, y, czym są, ym, czym jest ta relacja między osobami i jak ją właściwie prawidłowo y, nawiązać. Ja y, nie będę oceniać, czy stosują tą poznaną wiedzę w praktyce, niemniej oni doskonale wiedzą, jak to się robi i jak, z- y, co robić, żeby to było prawidłowe.
Wiedza teoretyczna jednak, jak się okazuje, nie zawsze ma odzwierciedlenie w praktyce, a miejsce konwersacji i efektywnej rozmowy zastąpione zostaje jedynie powierzchownymi komunikatami.
Potrzebne są emocje, potrzebny jest pewien klimat, potrzebna jest chęć obojga stron, żeby właśnie stworzyć jakąś relację. Natomiast bardzo często no, młodzież ucieka od relacji. Chcą być jakby tak powierzcho- No, żyjemy w pewnej powierzchowności, no i y, udajemy ją, że jest nam po prostu okej, tak, że komunikujemy się poprzez es em esy, komunikuj-, komunikujemy się poprzez internet, natomiast poprzez portale społecznościowe, natomiast nie rozmawiamy z sobą face to face.
Czy istnieje zatem recepta na to, jak komunikacja interpersonalna powinna przebiegać, by dawała pożądane efekty?
Aktywnie słuchać tego, co nam mają do powiedzenia, żeby jakby być otwartym na to, co chcą nam przekazać, ponieważ aktywne słuchanie jest takim czynnikiem, który pozwala tej, tej drugiej osobie, wychowankowi czy też osobie młodszej, z którą mamy kontakt, jakby motywuje ją do tego, żeby z tej drugiej strony słuchała też nas, jakby buduje tą relację taką pozytywną, buduje zaufanie pomiędzy obydwoma stronami.
I choć do rozmowy trzeba dwojga, to sama obecność rozmówców nie jest wystarczająca. Liczą się emocje, otwartość na drugiego człowieka i przede wszystkim realna chęć nawiązania głębszej relacji interpersonalnej.
W minionym tygodniu odbyła się konferencja prasowa Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości oraz Ruchu dla Grudziądza. Obecni podczas wspomnianego spotkania byli również poseł na Sejm Krzysztof Ardanowski oraz kandydat w wyborach do Parlamentu Europejskiego Andrzej Zybertowicz. Głównym tematem spotkania był narastający problem przyszłości przemysłu zbrojeniowego w Polsce w kontekście bezpieczeństwa państwa.
Planuje się, że w najbliższych latach będzie wydanych około sto czterdzieści miliardów złotych na unowocześnienie naszej armii. Niestety w tych planach nie powiązano tych wydatków z programem odbudowy przemysłu w Polsce. Dopiero w programie partii opozycyjnej, w programie Prawa i Sprawiedliwości znajdziecie Państwo przemyślaną koncepcję reindustrializacji, czyli odbudowy <clears throat> przemysłu w Polsce.
Przeanalizowałem wszystkie działania, jakie związkowcy w zakładach uzbrojenia podjęli, by ratować swoje miejsca pracy. Jestem pod wrażeniem waszej aktywności, determinacji, wystąpień, kontaktów medialnych, interpelacji, które były w waszym imieniu składane w Sejmie.
Podczas zorganizowanego spotkania z mediami stawiła się liczna grupa związkowców, która poza przedstawieniem swojego stanowiska poinformowała o zbliżającym się spotkaniu z parlamentarzystami w sprawie dalszej przyszłości przemysłu zbrojeniowego.
Chciałem serdecznie tu panów zaprosić do udziału, udziału rzeczywiście w tej konferencji, którą organizujemy na początku czerwca, bo rzeczywiście uwzględniliśmy wszystkie sugestie, sugestie panów posłów.
Podczas konferencji nie mogło również zabraknąć akcentów związanych z wyborami do Parlamentu Europejskiego. Chodziło przede wszystkim o wątek nieudolnych realizacji projektów, które są współfinansowane z funduszy Unii Europejskiej.
Wiadomo, że w Grudziądzu realizują się Pewne inwestycje i patrzymy na to z równym niedowierzaniem, jak patrzyliśmy na wiele inwestycji, które były dokonywane w Polsce. Ja ostatnio na jednym ze spotkań mówiłem o tym, że pomoc europejska, czy pieniądze europejskie, o którym w zasadzie od wielu lat na okrągło jest mowa, one mogą w równym stopniu być rzeczywiście czynnikiem rozwoju i motorem rozwoju, jak również mogą być demoralizujące.
Gdy wydawało się, że spotkanie przedstawicieli głównej partii opozycyjnej dobiega końca, na werandę trafił temat debat publicznych. Chęci do wzięcia w takiej konfrontacji z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości nie wyraził w ostatnim czasie lider listy Platformy Obywatelskiej Jan Vincent Rostowski. W związku z tym profesor Zybertowicz zaprosił do rozmów innego kandydata.
Ponieważ ministrowi Rostowskiemu zabrakło odwagi, męstwa, żeby wziąć udział w debacie ze mną, w tej sytuacji proponuję, żeby odpowiedzialność za obronę polityki Platformy wzięła kandydatka z numeru dwa na liście Platformy Obywatelskiej, pani Otylia Jędrzejczak. Zakładam, że po pierwsze, gdy faceci wymiękają, faceci w Platformie, to może kobiety pokażą charakter.
Jaki będzie odzew ze strony utytułowanej pływaczki? Patrząc na jej ostatni udział w tego typu debacie, można się spodziewać, że nie będzie go wcale. Kilka godzin później uczestnicy konferencji przenieśli się do Pałacu Opatek, gdzie odbyło się uroczyste otwarcie wystawy pod tytułem Henryk Sienkiewicz i wpływ jego twórczości na postawy patriotyczne młodzieży w czasie drugiej wojny światowej. Pomysłodawcą ekspozycji jest Główna Biblioteka Lekarska w Warszawie. Zbiór będzie prezentowany w wielu miejscach Polski, przypominając sylwetkę pisarza, a także wpływ, jaki jego książki miały na społeczeństwo i postawy patriotyczne Polaków. Konferencję prasową w związku ze zbliżającymi się wyborami do Parlamentu Europejskiego zorganizowali również przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy. Tym razem na spotkanie z mediami przybył także prezes partii Janusz Korwin-Mikke.
Będziemy starali się w Parlamencie Europejskim ośmieszać i demaskować to, co się dzieje. Bo musicie Państwo wiedzieć, że Unia Europejska jest rządzona przez dość wąską grupę maoistów, komunistów, trockistów i innych takich, którzy stosują się do zasady Karola Marksa, że jest tylko jeden sposób, żeby zniszczyć kapitalizm: podatki, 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 jeszcze raz podatki.
Ugrupowanie polityczne Janusza Korwina-Mikke już od dawna uchodzi za uniosceptyczne.
Potrzebny jest układ Schengen. Zresztą od Unii jest niezależny, można być w Schengen, nie być w Unii i odwrotnie. Prawda? Wielka Brytania nie jest w Schengen, a jest w Unii, Norwegia jest w Schengen, a nie jest w Unii. Prawda? Szwajcaria wchodzi do Schengen, a nie wchodzi do Unii. I Europejski Obszar Gospodarczy to trzeba rozszerzyć moim zdaniem znacznie, znacznie rozwinąć na całą Radę Europy, prawda, na, co najmniej na całą, na całą Europę praktycznie.
Jesteśmy za silną Europą, opartą na państwach narodowych, Czyli jesteśmy za taką współpracą państw, jaka była jeszcze dziesięć lat temu.
Przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy szukają w innych państwach należących do Unii Europejskiej odzwierciedlenia swoich poglądów.
Hiszpania nam wtykano, wtykano przecież jako przykład udanej transformacji, prawda? Tyle temu dziesięć. Jakby, patrzcie, jak, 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 jak przed, przed, przed Anschlussem do Wspólnoty Europejskiej, prawda? Przed pierwszym maja dwa tysiące czwartego. Jak nam wtykano, patrzcie na Hiszpanię, gdzie jest teraz Hiszpania, gdzie jest Portugalia?
Przy okazji wizyty Janusza Korwina-Mikke w Grudziądzu zapraszamy do oglądania specjalnego wydania programu jeden na jeden, którego gościem był właśnie prezes Kongresu Nowej Prawicy.
Do oddania krwi, pomiaru ciśnienia i zdrowego trybu życia Grudziądzan zachęcali wolontariusze podczas pierwszej czerwonokrzyskiej majówki z Centrum Handlowym Alfa.
Majówka Samo Zdrowie z Centrum Handlowym Alfa to jest jakby no, taki temat, który moim zdaniem jest jednym z najważniejszych, jeżeli chodzi o nasze życie, bo praca, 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 ale żeby pracować, to powinniśmy też myśleć o swoim zdrowiu. Tutaj propagujemy to samo zdrowie właśnie z młodzieżą, tak jak widać jest dużo młodzieży. To są um, e, uczniowie szkół i podstawowych, gimnazjalnych, i ponadgimnazjalnych, także zainteresowanie jest dość spore i mam nadzieję, że to się taka majówka nam przyjmie, że to nie będzie, dzisiaj jest pierwszy raz i w następnych latach no, będą następne.
Jest z nami e, także dużo dietetyków, e, jest Geotermia Grudziądz, która będzie pokazywać, jak e, ćwiczyć, bo wiadomo, bez e, ćwiczeń dieta żadna nie, nie poskutkuje. E, Będzie także mierzona saturacja, będą pokazy pierwszej pomocy, czyli to, czym zajmuje się głównie Polski Czerwony Krzyż.
Wolontariusze, dietetycy i trenerzy podczas majówki przypominali o tym, jak ważna jest zdrowa i prawidłowo zbilansowana dieta, a także jak ważną rolę odgrywają ćwiczenia, które poprawiają naszą kondycję i wydolność, bo choć mówi się coraz więcej o zdrowym trybie życia, nadal, jak się okazuje, nie zawsze potrafimy dokonać słusznych wyborów.
Takie spotkania są na pewno ważne, ponieważ w mediach dużo jest mówione o fast foodach, a mało jest mówione o tym zdrowym odżywianiu, które powinniśmy stosować na co dzień, czyli jeść dużo warzyw, dużo owoców. I myślę, że takie spotkania, które pokazują, w jaki sposób powinniśmy się odżywiać, są też ważne.
Podczas plenerowej majówki przygotowane zostały pokazy ratownicze, chętni grudziądzanie mogli także dowiedzieć się, jak udzielić pierwszej pomocy, wolontariusze także bezpłatnie mierzyli ciśnienie i poziom cukru we krwi. Tego typu spotkania nie tylko uświadamiają, co robić, by długimi latami cieszyć się zdrowiem, ale także jak żyć, by w pełni czerpać radość z życia. Zamiast przemarszu z flagą głównymi ulicami miasta i oficjalnych przemówień, grudziądzanie w tym roku święto flagi celebrowali jednocześnie dobrze się bawiąc podczas rodzinnego pikniku patriotycznego, podczas którego w szczególności nieco więcej na temat polskich symboli narodowych mogli dowiedzieć się najmłodsi. Przyjemna, nieco rodzinna atmosfera sprzyjała rozmowom i dobrej zabawie. Nie zabrakło licznych konkursów i gier, a dla tych, którzy tego dnia ubrani byli w narodowe barwy, czekały biało-czerwone smakołyki.
Święto Flagi w Polsce obchodzone jest od dwa tysiące czwartego roku i jest zarazem najmłodszym polskim świętem państwowym. drugiego maja obchodzimy także Dzień Polonii i Polaków za granicą, dla których polskie symbole narodowe mają szczególną wartość, bo nie są one wyłącznie symbolem ojczyzny, ale przede wszystkim symbolem jedności z rodakami.
W minionym tygodniu ponownie odbyło się uroczyste wręczenie medali za długoletnie pożycie małżeńskie. W sali Urzędu Stanu Cywilnego takie wyróżnienie otrzymało dziewięć małżeństw. Odznaczenia były wręczane za pięćdziesiąt lat wspólnego pożycia małżeńskiego.